Cześć wszystkim. Akwarium dwadzieścia pięć litrów od założenia minęło trzy dni. E, teraz to już nie jest na bazie ogrodowej. Tutaj posadziłem nowe roślinki z stu dwudziestki. Tutaj jest pistia, Ludwiga, lotos, nurzaniec śrubowy i tamtej rośliny nie pamiętam, jak się nazywa, ale dzisiaj y, pojadę i na ten korzeń będę kupywał jeszcze mech i może jakąś gałęzatkę lub y, anubasa. E, wpuściłem tutaj trzy gupiki, samce, na szybszy cykl azotowy i zobaczymy, jak to się wszystko będzie e, brało za siebie, tak? Dałem jeszcze takie pałeczki z youkuschi pod każdy, pod każdą roślinę i zobaczymy. Jestem też ciekaw, jak to wszystko runie. Runie to znaczy, jak pójdzie wzrost roślin, ale przede wszystkim korzeni. Wczoraj dosypałem jeszcze yy, żwirku, bo było za mało. Mogę wam nawet tu pokazać. Żwir dosypany był i dosadzenie roślinek, ale rośliny jeszcze dojdą i tu zasadziłem jeszcze parwulę elektryk, więc zobaczymy, czy to w ogóle się weźmie w garść, czy nie. I tak jakoś się buja. Oświetlenie jest i jeszcze jest naturalne oświetlenie, więc zobaczymy w ogóle, czy to oświetlenie nam się tu sprawdzi, tak? No. No to to będzie chyba na tyle. Taki szybki e, filmik. Chciałem wam się tylko pochwalić i, i pokazać, jak to wszystko u mnie wygląda. Jeżeli chodzi o narybek z tej dwudziestki piątki, to narybek już jest przeniesiony do osobnego akwarium. Tam trwa nie dość, że odrobaczanie rybek, to głodówka pięciodniowa, bo tak naprawdę tej głodówki nie robiłem przez jakiś czas, no i też yy, nie, za, nie zaniedbałem o to, więc zobaczymy. A jak się spodobał, zostawcie coś po sobie. Do zobaczenia, cześć.